Cześć widzowie, w tym filmie pokażę wam, czym Pet Simulator X różni się od Pet Legends. Tak jak mówiłem w ostatnim filmie, zrobię teraz film, który będzie pokazywał, czym różni się Pet Simulator X od Pet Legends. Pet Legends i Pet Simulator X to bardzo podobne do siebie gry. Dobrym przykładem jest to, że Q to przycisk na hoverboarda w Pet Simulator X i Pet Legends. Wejdźmy do tematu filmu. Pet Legends różni się od Pet Simulator X tym, że na przykład w Pet Simulator X nie ma kluczy do zdobycia przez zniszczone coiny, skrzynie itp. Pet Legends to ma, chociaż jest to bardzo podobne do tego w Pet Simulator X. Jeśli ktoś grał kiedykolwiek w Pet Simulator 1, to wie, że drugie światy są do siebie podobne. Przykład. Prawa strona, duża złota skrzynia. Pet Legends to samo. W Pet Legends nie jestem na trzecim świecie, lecz w Pet Simulator 1 tak. Przestałem grać w Pet Simulator 1, dlatego jak ty, mój drogi widzu, dlatego jak ty grasz, mój drogi widzu, śmiało możesz ulepszyć ten film na swoim kanale. No i jak chcesz, mój drogi widzu, ulepsz ten film. Paint, paint, paint. Ha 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 ha.